Bardzo proszę o zadawanie pytań do mikrofonu. Będą tutaj wolontariusze, którzy będą podawać.
Nie, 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 ja, ja wracam z
Dobry wieczór, Michał Głuszewski, Trójmiasto kropka p l. Przede wszystkim gratuluję okazałej wygranej i chcę zapytać, co powiedziała Pani swoim zawodniczkom w przerwie meczu, że tak naładowane wyszły na drugą połowę i no, rozstrzygnęły to w pierwszych minutach drugiej części gry. Dziękuję.
Dobry wieczór. Dziękujemy. Na pewno, jeżeli chodzi o naszą grę w drugiej połowie, zazwyczaj jest tak, że po tych pierwszych czterdziestu pięciu minutach jesteś też w stanie pewne rzeczy skorygować, jesteś też w stanie wpłynąć na pewne działania, bo jednak trzeba przyznać, że mecz był pod kontrolą. Co prawda jedna sytuacja, gdzie nie, nie uniknęliśmy błędu w ustawieniu i nasze przeciwniczki zdobyły wyrównującą bramkę. Natomiast jeśli chodzi o, o to, co musieliśmy zrobić, to przede wszystkim trochę przyspieszyć i też mimo wszystko ta nasza skuteczność na ostatnich trzydziestu metrach wymagała naprawdę niewiele, więc tutaj jedyne co, to jeśli ktoś się spodziewał jakiegoś specjalnego przemówienia, to nie. Myślę, że po prostu taka chłodna analiza tego, co w pierwszej połowie było potrzebne, żeby po prostu w drugiej przyspieszyć i no i te bramki się pojawiły.
Wojciech Nowakowski, Sport na Nowo. Pani trener, dzisiaj bramka wprowadzonej na boisko Klaudii Słowińskiej, później rzut karny wywalczony przez Weronikę Zawistowską. Jest pani zadowolona z postawy swoich rezerwowych, mimo że większość z nich nie dostała wcale wiele minut, bo te zmiany późniejsze były dość późno.
Myślę, że na pewno trzeba podkreślić to, co mówiłam na samym początku, jeśli chodzi o nasz plan przygotowań do tego, co będziemy mieli w lipcu. Minuty czy sytuacje dla zawodniczek, ich rola w zespole mają ogromne znaczenie i zawsze w momencie, kiedy chcemy w pewien sposób wpłynąć na grę lub potrzebujemy chociażby jednego elementu, no to też właśnie patrzymy przez pryzmat naszych indywidualności, które mamy i przez pryzmat tego, które piłkarki w danym momencie będą miały bezpośredni, bezpośredni wpływ na to, co, co może się wydarzyć. Na pewno cieszę się, że, że taka sytuacja ma miejsce. Ja nie ukrywam, że bez względu na to, ile minut jesteś na boisku, to zawsze Twoim celem i twoją rolą jest, żeby zagrać jak najlepiej, z, z takim, bym powiedziała, fokusem na to, żeby zespół na tym skorzystał, że ty wchodzisz. I, i tutaj bardzo się cieszę, że zarówno może troszeczkę więcej minut, jeśli chodzi o, o Klaudię Słowińską, ponieważ ona tak sukcesywnie jest wprowadza-, wprowadzana do, do zespołu. Dzisiaj dała i bardzo dobrą zmianę i strzeliła bramkę, więc, więc na pewno cieszymy się. Ale myślę, że wszystkie zmienniczki tutaj trzeba podkreślić, mm, nie tylko utrzymały, jeżeli chodzi o pewną strukturę naszej gry, ale przede wszystkim też utrzymały intensywność, a może nawet momentami ta intensywność była y, większa, więc, więc na pewno my z jakiegoś takiego y, niewielkiego obszaru analitycznego, który udało się w tej chwili y, zobaczyć, no to jesteśmy zadowoleni, aczkolwiek to, to, to są tylko na razie odczucia, później, później zobaczymy trochę więcej na chłodno.
Jeszcze mam pytanie o Sylwię Matysik, której dzisiaj w kadrze meczowej zabrakło. Czy to jest coś, co wykluczy ją też z tego rewanżowego meczu z Bośnią i jeżeli tak, to czy planuje Pani jakieś awaryjne powołanie w to miejsce?
Jeżeli chodzi o kwestię Sylwii, wczoraj jej, jej uraz okazał się na tyle poważny, że musiała wrócić do, do klubu. Cała diagnostyka i, i sytuacja została na pewno przeprowadzona i wszystko jest opanowane, aczkolwiek tutaj decyzją klubu wróciła jak najszybciej do Kolonii, żeby uraz mięśniowy, którego doznała tak naprawdę w ostatnim meczu ligowym z Jeną, no musi po prostu wyleczyć. To jest, to jest uraz mięśniowy dosyć poważny, także nie byłaby, nie byłoby takiej możliwości, żeby zagrała w tym meczu czy, czy w kolejnym. Natomiast jeśli chodzi o dowołanie kogokolwiek, to przeprowadzamy taką personalną analizę, ponieważ biorąc pod uwagę plan personalny na mecz, ten drugi, no to też może się okazać, że zawodniczki, które w tym drugim meczu mają się pojawić, czy nawet zmienniczki, które mają się pojawić, może się okazać, że będzie optymalny po prostu zespół na, na to drugie spotkanie.
Ja mogę? Dzień dobry, Sebastian Łupa, Gdańsk kropka p l. W drugiej połowie zdominowałyście przeciwniczki, zaczęłyście grać dużo intensywniej. Czy to jest coś, co może się przydać na przykład na Euro w meczach z Niemkami? Czy tak będziecie się starały grać?
No przede wszystkim, jeżeli chodzi o grę z naszymi rywalami na Euro, to jestem przekonana, to będą bardziej zbalansowane mecze, bo musimy pamiętać, że my dzisiaj właściwie mamy bardzo dużą dominację na boisku, a jeżeli chodzi o, o późniejsze spotkania, może być tak, że rzeczywiście będziemy y, częściej y, Grali no taki zrównoważony mecz, także w obronie, więc tutaj, tutaj to, co może nam się przede wszystkim przydać, to intensywność, którą same narzuciłyśmy, plus oczywiście grając w taki sposób, kluczowe są fazy przejścia. I tutaj było parę momentów, gdzie przeciwnik wyprowadził kontrataki, natomiast sposób, w jaki odbieraliśmy piłkę, sposób, w jaki chcemy grać i to, jaki mamy pomysł na nasz pressing w takich momentach i, i ustawienie w tej właśnie po stracie piłki w tej fazie przejścia, to, to myślę, że to jest właściwie teraz ten moment, co możemy doskonalić, to bardzo nam się przyda. We wcześniejszych meczach, nawet kiedy graliśmy w dywizji A, trochę za dużo miejsca zostawialiśmy przeciwnikom i to powodowało, że mając tę przestrzeń, łatwiej było im budować ataki, a, a dzisiaj pracujemy właśnie nad tym elementem, żeby, żeby cały zespół strukturę potrafił jak najszybciej odbudować, ale także żeby wykorzystać ten moment, kiedy odbierzemy i będziemy mogli to niezorganizowane ustawienie przeciwnika wykorzystać. Więc dla nas y, faza przejścia jest kluczowa, <laughs> jeżeli chodzi o grę, pomimo tego, że bardzo dominujemy.
Dobry wieczór, Dawid Brilowski, T V P Sport kropka P L. Może dopytam trochę w tym kontekście, który już Wojtek poruszył. Skoro już wspomnieliśmy o Sylwii Matysik, bo wczoraj pani selekcjoner tak enigmatycznie mówiła o stanie zdrowia naszych piłkarek. To jedyny przypadek, o który się możemy martwić z tych, które są na tym zgrupowaniu?
Tak, tak, to był jedyny przypadek i tam nie mieliśmy pełnej diagnozy. Oczywiście jesteśmy już tak naprawdę w pełni sezonu ligowego, więc dziewczyny także mają pewne mikrourazy, ale tak jak powtarzam, one mają taką bardzo dobrą cechę, że chcą pracować, nie narzekają, mają zawsze gdzieś tam ten fokus, żeby przygotować się optymalnie do meczu, z czego naprawdę jestem najbardziej zadowolona i no i trzeba przyznać, że rzeczywiście te mikrourazy są w szerszym jakby gronie, natomiast nie ma urazów, które by kogokolwiek wykluczały, ale tutaj Sylwia, tak jak potwierdziliśmy, jest aktualnie już w klubie i właściwie dzisiaj rozpoczęła rehabilitację.
Natomiast co do tych, które zagrały, patrząc na wyjściowe składy meczów z Irlandią Północną, Rumunią, dzisiaj Bośnią, powtarza się dziewięć nazwisk. To znaczy, że klaruje nam się już tak na poważnie podstawowy wyjściowy skład na Euro?
Yy, jeszcze raz nazwisko?
Mówię, że, że dziewięć nazwisk się powtarza w tych składach.
Brilowski.
<laughs> Czy, czy klaruje się wyjściowy skład?
Aha, dobrze, dobrze. <laughs> Okej, bo, bo tak, dziewięć nazwisk, dobrze, bo troszeczkę inaczej z-, usłyszałam pytanie.
Wymieniać nie będę.
<laughs> Myślę, że na pewno w obrębie pewnych formacji szukamy stabilizacji, aczkolwiek nie, nie, nie potwierdzałabym takich wiadomości. Chciałabym jednak podkreślić, że też często rozmawiając z zawodniczkami, mamy pewnego rodzaju rolę w drużynie do odegrania. To nie jest też tak, że jeżeli kogoś brakuje albo powiedzmy będzie, będzie trochę więcej przestrzeni, że zawodniczka, która jest przygotowywana do, do chociażby roli zmienniczki, że nagle będzie musiała wskoczyć do składu. Oczywiście może się taka sytuacja pojawić, aczkolwiek ja bym chciała, żeby piłkarki były naprawdę bardzo dobrze przygotowane do takich warunków, jakie będą najprawdopodobniej później, więc myślę, że to jest zupełnie inny rodzaj uczestniczenia w meczu, kiedy czasami ten wynik wygląda inaczej, kiedy czasami jest przewaga, ale coś trzeba zmienić, kiedy twoja gra też ma wnieść coś takiego, co dostajesz tutaj jasną informację taktyczną, jak masz się poruszać, dlaczego to akurat ty wchodzisz na boisko. Więc myślę, że moje piłkarki są na tyle świadome i też na tyle wiedzą od samego początku, że to zespół jest naszym najważniejszym ogniwem, że tutaj trudno mówić, że cokolwiek się już buduje lub zbudowało, no ale wiadomo, że w obrębie pewnych nazwisk zawsze ten fundament jest tworzony.
To zapytam jeszcze o bramkarki, bo pytałem się na poprzednim zgrupowaniu o to, czy, czy jest jakiś pomysł na te, które nie grają i wciąż mają zero minut w reprezentacji. Wspomniała Pani wtedy, że, że jakiś pomysł się klaruje. Czy już ten pomysł się wyklarował na tyle, że można o nim otwarcie powiedzieć coś więcej?
Tak, myślę, że myślę, że już na poprzednim zgrupowaniu mówiłam i potwierdzałam, że mamy pewne pomysły i działania zaplanowane, aczkolwiek ja chciałabym podkreślić, że wszystkie moje decyzje mają być rozsądne, a nie entuzjastyczne i miłe dla innych, więc przede wszystkim podejmujemy decyzje zawsze z myślą o zespole.
A propos, zaraz oddam mikrofon. Za moment możemy sobie zapewnić awans do, do dywizji A. Wygląda na to, że wyniki się układają w ten sposób, że może to nastąpić już przy okazji najbliższej kolejki. Czy planuje pani selekcjoner ewentualne, ewentualną grę większą liczbą zmienniczek w tych ostatnich dwóch meczach, jeśli tak by się stało?
No tak jak powiedziałam, każdy pełni swoją określoną rolę w zespole i czasami dlatego nie zawsze rotacje i wydawałoby się Pewien etap budowania, czy, czy coś, co dookoła wszyscy myśleliby, że się wydarzy, jest dobre dla drużyny. Możliwe, że nie wiecie do końca, o co mi chodzi, ale mam na myśli pewną strukturę i stabilizację. Jeżeli piłkarka doskonale ma, dokładnie ma wiedzieć, po co wychodzi na boisko, to czasami dla niej wchodzenie piąty raz z ławki jest lepsze niż dwa czy trzy doświadczenia w pierwszym składzie, jeżeli nigdy nie zagra w pierwszym składzie, tylko będzie rzeczywiście zmienniczką. Staramy się też na tyle monitorować aktualną formę piłkarek, każdy mecz ligowy. Także mamy bardzo dobry kontakt z klubami, jeśli chodzi o najdrobniejsze parametry motoryczne, więc jestem pewna, że w kolejnych meczach i w kolejnych wybiegając w przód kolejkach, na pewno zawsze patrząc przez pryzmat tego i przygotowania do najbliższego meczu, wybiegnie po prostu optymalny skład. I tyle.
Jeśli nie mają Państwo więcej pytań, to bardzo dziękujemy i zapraszamy na nasze kolejne mecze.
Dziękujemy.